Witam serdecznie, nazywam się Katarzyna Kimszal. Jesteśmy właśnie w Zespole Szkół Ekonomiczno-Gastronomicznych w Cieszynie, gdzie odbywa się już trzeci Beskidzki Konkurs Młodych Cukierników. Ta edycja przyciągnęła bardzo wielu młodych, zdolnych ludzi. Przyjechali do nas uczniowie aż z 11 szkół z województwa śląskiego, z województwa małopolskiego oraz z Czech. Mamy dwie szkoły z Ostrawy oraz z czeskiego Cieszyna. Uczniowie mają do wykonania jesienny deser restauracyjny, wykonują go w czasie 3 godzin, 4 porcje. Uczniowie, którzy biorą udział, dzięki temu nabywają umiejętności zawodowych, ćwiczą sobie przed egzaminem zawodowym i na pewno będą mieli łatwiejszy start później w życie zawodowe po szkole. Daje im to również możliwość poznania osób z branży, osoby w jury, to specjaliści. Mam pana Rafała Bojko, pana Marka Pilcha oraz panią Agatę Niedzielską, którzy tutaj będą oceniać pracę pod względem techniki wykonania, jak również smaku oraz aranżacji talerza.
Wcześniejsze edycje były również poświęcone tematyce słodkiej, czy były inne tematy?
Tak, wcześniejsze edycje były poświęcone również tematyce związanej z cukiernictwem, no bo to jest konkurs cukierniczy, jednakże poprzednie edycje były związane z tortami. Teraz trochę zmieniliśmy formułę i są to desery. Uczniowie, którzy zdobędą pierwsze, drugie, trzecie miejsca, otrzymają bardzo cenne nagrody, które są ufundowane przez Stowarzyszenie EkoGa, które pozyskało po prostu pieniążki z grantów, które tutaj nasze starostwo nam oferuje. Również mamy sponsorów zewnętrznych, to firma BHP Niedzielscy, Tomi Cafe, Ludwik Czekolady ze Skoczowa i uczniowie. Każdy z uczestników otrzyma również nagrody pocieszenia, które są związane ze sprzętem cukierniczym, więc dzięki temu też będą mogli jeszcze lepiej swoje umiejętności cukiernicze kształtować, ale również słodkie upominki i nagrody od BHP Niedzielscy.